W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku grupa rosyjskich badaczy rozpoczęła serię odwiertów na Półwyspie Kolskim. Miały one mieć charakter czysto naukowy i dostarczyć wielu cennych informacji na temat budowy skorupy ziemskiej. W pewnym momencie głębokość odwiertu przekroczyła zatrważające dwanaście kilometrów. Przypomnijmy, że najniżej położone miejsce na Ziemi, które zostało zbadane przez człowieka, to Rów Mariański. Jego najgłębszy punkt, tak zwana głębia Challengera, liczy około dziesięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery metry pod poziomem morza. Choć pierwotnym założeniem naukowców było dotarcie na głębokość piętnastu kilometrów, jednak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku doszło do pewnych komplikacji. Głowica wiertła, za pomocą którego prowadzono badania, nagle utknęła w ziemi. Odwierty kontynuowano przy użyciu innego sprzętu, jednakże pojawiły się inne problemy, a mianowicie nagły wzrost temperatury. Na poziomie dwunastu kilometrów pod powierzchnią Ziemi osiągnęła ona ponad sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza, co znacznie przewyższyło naukowe prognozy. Ponoć właśnie wtedy natrafili na dziwne miejsce przypominające podziemną jaskinię. Zaciekawieni niecodziennym odkryciem Rosjanie postanowili zbadać pieczarę. Żeby zachować niezbędne środki ostrożności, najpierw w dół znaleziska opuszczono specjalne sondy, które miały sprawdzić warunki panujące w środku. Co zadziwiające, pomiary wykazały, że temperatura we wnętrzu jaskini sięgała nawet dwóch tysięcy stopni Celsjusza. Jak przyznał kierownik grupy badawczej doktor Askowe, naukowcy byli przekonani, że dokopali się do piekła. Na dzisiaj tyle. Dzięki i do zobaczenia.